Dzień dobry, dzień dobry ogród. Sierpień, wrzesień, październik to jest super moment na zrobienie dosiewki trawnika. I dzisiaj się tym zajmiemy. W tym miejscu mój syn ostatnio znalazł gniazdo mrówek, a że w tym roku lubi się bawić w likwidatora gniazd mrówek, to użył swojego ulubionego sposobu, czyli soli. Zadziałało, ale zadziałało też na trawnik. No i teraz trzeba to uzupełnić. A było to już jakiś czas temu, więc widzę, że życie zaczyna tutaj powracać i będzie to dobry moment na zrobienie dosiewki. Usuwam na tyle, na ile można tą starą darń, aby to nie przeszkadzało nowym nasionom. I będę używał trawy na rolce, a właściwie to nasion trawy na rolce. Przycinam sobie odpowiednio pod moją dziurę. No i mam to dopasowane. Teraz wystarczy tylko przysypać ziemią, żeby nie odfrunęła nam ta mata. Cieniutka warstwa, dosłownie pół centymetra do centymetra i gotowe. Taka mata nadaje się idealnie do łatania takich otworów, ale widziałem, że niektórzy zakładają nawet całe trawniki z jej użyciem. A zaletą takiej maty na pewno jest prostota instalacji, ale też to, że nasiona są tutaj równomiernie rozmieszczone, więc nie ma takiego efektu plam później wymywania tych nasion, czy też wyskubiwania przez ptaki. Jest tutaj też nawóz startowy, więc to pomaga temu trawnikowi rosnąć i jest hydrożel, który magazynuje wodę, co też jest ważne, zwłaszcza na początku, żeby te nasionka nie wysychały. Takie rolki, trawę, nasiona trawy na rolce znajdziecie u nas w sklepie Dzień Dobry Ogród.pl. Serdecznie zachęcam.